Zresztą po Robercie również nie. Przed nami trzecie starcie. No i zobaczymy, proszę Państwa, czy któryś z zawodników w końcu wyraźnie zaznaczy swoją przewagę. No oby był to Polak. Przypomnę, że Robert Ziętek to dwukrotny mistrz Polski seniorów w kickboxingu. Był również mistrzem świata juniorów. A Martin Navratil ma już za sobą profesjonalny pojedynek w Wako Pro o właśnie Mistrzostwo Świata. Powiem Państwu, przypomnę, że przegrał naprawdę minimalnie z Węgrem, a Węgrzy to potęga, jeżeli chodzi o light contact, również ten w wersji, wydaniu zawodowym. Myślę, że o wyniku tej walki zadecydują pojedyncze, celne akcje. Tutaj Robert bardzo dobrze wyczuł tempo i na atak Martina wyprowadził frontalne kopnięcie z zakrocznej nogi, przytrzymując, stopując swojego przeciwnika i wybił go trochę z tym z rytmu, ponieważ widać było, że się zupełnie nie spodziewał takiego kopnięcia. Ludwik Denderys niejednokrotnie walczył z mańkutami. Ma wielkie doświadczenie w ustawianiu zawodników i dzieleniem się doświadczeniem właśnie zdobytym w ringu podczas walk z zawodnikami walczącymi w odwrotnej pozycji. A Martin Navratil jest niewygodnym przeciwnikiem. Fantastyczna akcja. Spróbował teraz Robert wykonać serię ciosów, zaganiając Martina Navratila do narożnika. I teraz świetnie przepuścił kopnięcie. Szkoda, że nie udało się kontynuować tej akcji. Bardzo dobry, bardzo dobry, bezpośredni prawy prosty. Tutaj widać wielką pracę, którą wykonał Robert z trenerem Ludwikiem Denderysem, bo w boksie, w kickboxingu również, najcelniejszą i najskuteczniejszą bronią jest bezpośredni prawy prosty. Tylko trzeba uważać, kiedy taki cios można zadać. Bardzo dobry, lewy, celny, prosty. O, nabiera tempa ta walka. Zawodnicy nie szczędzą sobie razów, chociaż robią to z głową. Tak jak przypuszczałam, szanowni państwo, ta walka będzie na wysokim poziomie technicznym. Ja jako była wielokrotna mistrzyni świata Europy w kickboxingu mogę powiedzieć, że z wielką przyjemnością patrzę na ten pojedynek. Zawodnicy walczą mądrze, dysponują bardzo szerokim wachlarzem technik, więc takie pojedynki warto oglądać.
Zapowiedź czwartej rundy, która czeka zawodników, więc po tej rundzie będzie już można powiedzieć, że mają z górki. Zostaną im 3 rundy, w których każda sekunda będzie na wagę złota, na wagę tego mistrzowskiego pasa Federacji AMW, o który toczy się ten bój w kategorii do 80 kg. Czwarta runda rozpoczęta. Widać, że obaj są niezwykle skoncentrowani, czujni. Teraz Robert wykonał kilka bardzo dobrych kopnięć. Widać, że przychodzi mu to z wielką łatwością, lekkością, a to jest ważne. No ale obaj są świetnymi technikami i bardzo dobre wyprzedzenie Roberta z prawym prostym, ale widać, Słowak potrafi też wspaniale kopać, zawiesi nogę nawet w powietrzu po to, żeby wyprowadzić kolejne kopnięcie. No tutaj mocne kopnięcie nogą zakroczną. Próba uderzenia prawego na tułów. O i teraz jest cios za cios. Najpierw trafił Słowak, a później Robert oddał, poprawił prawym prostym. Aha, i Słowak ma już rozcięty łuk brwiowy. Widać, któryś z ciosów doszedł. Być może zderzyli się głowami, ale na pewno to nie pomoże Słowakowi w walce. No, za chwilę pewnie sędzia przerwie pojedynek, żeby w narożniku wytrzeć lub skleić pęknięty łuk brwiowy. Oj, fantastyczny prawy prosty wyprowadzony przez Roberta. Widać, że jest bardzo skoncentrowany i zaczyna to działać. I prawy prosty na tułów. Lewy zaczepny i prawy bezpośredni na tułów. Tak, trener z narożnika, trener Ludwik Denderys podpowiada, tak, właśnie o to chodzi. Robert bardzo skoncentrowany. Obydwaj są szybcy, ale ta runda to już jest runda, w której zaznacza się przewaga Roberta Ziętka, proszę Państwa. O, kłopoty Słowaka z pękniętym łukiem brwiowym będzie mu na pewno dużo trudniej dotrwać do końca tego pojedynku. Przed nami jeszcze 3 rundy walki o mistrz Federacja AMW. Runda czwarta to runda dla Roberta Ziętka. Pierwsza, druga i trzecia to były rundy dosyć wyrównane i tak jak mówiłam, wtedy kiedy zacznie być już z górki, walka powinna nabrać rozpędu, tempa, dynamiki. I tak się właśnie dzieje. Ale przyznają Państwo, że obaj zawodnicy prezentują się znakomicie w ringu.
Doskonale znają się na swoim fachu. Obaj doskonale przygotowani technicznie, ale i psychicznie, bo to w ringu jest często najważniejsze. Przy takim pojedynku, jaki możemy teraz obserwować, wygra na pewno zawodnik mocniejszy, odporniejszy psychicznie. Bo nie mam wątpliwości co do tego, że obaj dysponują tak samo dobrą techniką i takim samym dobrym przygotowaniem. Odnoszę wrażenie, że po tej czwartej dobrej rundzie Robert już złapał trochę tego potrzebnego luzu. Cały czas ma przegląd, ale w ataku w tej chwili jest Słowak, który próbuje robić pressing, ale Robert sobie teraz fajnie z tym radzi. O, te ciosy są mocne. Każdy z tych zawodników chce wygrać. Wygrać pas Federacji MW, ale przede wszystkim wygrać walkę. To jest najważniejsze dla każdego wojownika, który wchodzi do ringu. Po prostu wygrać. Nieważne, o co się walczy. Ważne, żeby wygrać każdą walkę. No tu mamy trochę chaosu. Bardzo dobry lewy i prawy prosty na tułów. Szkoda, że nie doszedł, ale myślę, że i na to przyjdzie czas. Raz coraz więcej atakuje Słowak. Trzyma wysoko gardę, chroni ten pęknięty łuk brwiowy. No i teraz celny cios Martina Navratila wylądował na głowie Roberta Ziętka, ale nie zrobił specjalnego wrażenia i znowu fantastycznie po lewym zwodzie prawy bezpośredni, który dochodzi i ląduje na głowie Słowaka. Już dużo mniej kopnięć. Jak są, to tylko po to, żeby zaznaczyć, że jest to walka w kickboxingu, full kontakcie. Raczej każdy z tych zawodników teraz poluje. Poluje na celny cios i to co, cios bokserski. Teraz najistotniejsze zadanie przed narożnikiem, przed sekundantami Marcina Navratila jest dobre klejenie łuku brwiowego podczas tych minutowych przerw, po to, żeby nie przeszkodziła ta drobna kontuzja w walce. A